Hejka, witam Was w kolejnym vlogasku. Ja właśnie zaczynam się ogarniać. Zrobię swoją poranną pielęgnację. I później, of course, lecę na uczelnię. Jest w ogóle poniedziałek, bo nie powiedziałam. I tak, mam nadzieję, że będzie Wam się podobał ten vlog. Nie mam nic konkretnego w planach, ale... We will see. Nie chce mi się. Dobra, ja wróciłam już z zajęć, zdążyłam sobie zjeść i zrobić jeszcze część rzeczy do projektu, więc jest super. Ja powiem wam, że ta pogoda jest taka okropna, bo jak tylko wstałam i zobaczyłam, że pada, to miałam ale czemu? Dzisiaj mam zajęcia, następne dopiero o 15.30. Natomiast ma mi przyjść jedna paczka, i nie wiem, czy mówiam. W każdym bądź razie ma mi przyjść y, pierwsza część prezentu dla Kuby. No i teraz tak, ja sobie pewnie trochę pociluję, porobię jeszcze, bo czekam klasycznie otwarta szafa, bo czekam, aż jedna osoba jeszcze zrobi coś i będę mogła to wkleić do prezentacji, i później. Jeszcze Lena to, że tak powiem, ogarnie do końca. Dla wszystkich osób, które teraz coś piją albo jedzą smacznego. No więc zrobiłam sobie obiad, zrobiłam w sensie to mam pierogi, bo nic mi się konkretnego dzisiaj nie chciało robić i do tego mam białą czekoladę. Są to pierogi z porzeczką. Teraz sobie je zjem, później się... Ogarnę na uczelnię um, i myślę, że tak około 14.40 będę wychodzić. Może trochę później, bo mam um, na 15.30, ale nie chcę się super śpieszyć. I mam nadzieję, że nie będzie padać, bo teraz nie pada, więc mam nadzieję, że tak zostanie i wieczorem też nie będzie padać. Finger Cross. Ja w, nie będę obiecywać, że kiedyś zamknę tą szafę. Może kiedyś. mi się nie chcę iść na zajęcia, teraz mi się tym bardziej nie chce iść na zajęcia. A tym bardziej, że mam włos. Dobra, ja wróciłam z wykładu. W sumie już jakieś 45 minut temu i siadam jeszcze do poprawki ostatnich rzeczy w prezentacji. Idę się zaraz ogarnąć tak naprawdę. Pokażę w ogóle jak wygląda prezentacja, w sensie bardzo ładny mam motyw w ogóle. Um. Witam Was w bardzo słoneczny czwartek, w końcu wróciła piękna pogoda i y, aż chce się żyć i ma się energię, przynajmniej no powiedzmy, że mam energię. Ja już jestem po jednym wykładzie, zaraz y, za jakieś 15 minut mam drugi wykład z reklamy. Później mam wiedzę o Państwie Współczesnym i chyba ja dzisiaj też mam wiedzę o Radiu, ale nie jestem pewna, bo nie pamiętam czy miałam tydzień temu. Mam ten wykład co dwa tygodnie. Teraz muszę pookreślić, że tak powiem, notateczki. Właśnie ja Widzę, że mi znajoma wysłała, ale chyba, że kurde, no. Och, czy coś więcej potrzeba? Chyba nie. E Lepiej piątek zacząć się nie mógł. Tak, witam was w piątek. Ja zaczęłam ten dzień bardzo wcześnie, dlatego, że mój tata przywoził mi e, parę rzeczy. I między innymi mi lek na, mój, e, na tą moją alergię, którą dostałam. Leki, więc tak, oprócz tego, moja mama wczoraj była w lumpie. W sumie to pokażę wam, co znalazła dla mnie, ale pokażę wam jeszcze jedną rzecz. Bo... Wracamy do cienia. Bo przyszła mi książka, ja już słuchajcie zaczęłam czytać, bo nie mogłam się doczekać Czekajcie, ustawię i pokażę wam co moja mi znalazła w rumpie Więc tak, y dwa takie basicowe topy, w sensie z drugim rękawem, ale basicowe i tak y Taki listy, kremowy Kolejna jest czarna koszulka z drugim rękawem, ja w ogóle lubię kupować takie basici i ja w ogóle lubię Mieć dużo czarnych rzeczy. No i jeszcze tak, taki top, który ma takie białe przeszycia, ale zastanawiam się nad tym, żeby go obciąć, bo to jest taka bokserka. Myślę, że podobałaby mi się chyba obcięta. Plus jeszcze mam, bo mi wzięła taką z kolorem i też myślę nad obcięciem jej. I to będzie tak fajnie, właśnie wyglądać. To będzie też idzie, że ja tak powiem jesień I warto było mieć coś chociaż trochę kolorowego. W tym bardziej, że no, takie prążkowane koszulki są mega spoko. No i tak, słuchajcie, chyba nie mówiłam tej we vlogu, ale przedmiot już w pełni prezent dla mojego chłopa, Natomiast nie mogę wam go tutaj pokazać, bo no, mój chłopak ogląda filmy i yy, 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 yy. nie mogę, po prostu nie mogę, bo on ma urodziny dopiero w maju, więc. I tak plan na dzisiejszy piątek jest taki, że jak widzicie, rano mam sobie włosy, na noc robiłam sobie olejowanie. sobie je robić na szczotkę, więc może wam to pokażę. Ja ogólnie pokażę wam na jaką szczotkę, ale może nie będę pokazywała, bo nie jest to nic super hiper wow. I ja ogólnie jakiś czas temu, już dość dawno, bo nie wiem czy to było jakoś wrzesień, może nawet w, w po wakacje, Dorwałam właśnie w biedronce tę mieszczotkę, która jest przez super serio. Ona jest naprawdę, jest, jest nie bardzo zadowolona. Um, jakoś około 11.30 będę szła kupić z Dominikiem e, roślinkę, która będzie prezentem dla Zuzy. Mogę to powiedzieć, bo e, jakby Zuza dostaje tę roślinkę dzisiaj. To Ta dam tak, wyglądają zrobione włosy i zrobiony makijaż. E, postawiłam na taką zieloną kreskę i cienie takie błyszczące. Jakby co to, to to jest mio? Cienie z mio? No i teraz słuchajcie, najgorsza część, czyli muszę w ogóle wybrać, co ja chcę ubrać. Tak to się prezentuje. Na to biorę sobie kurtkę jeansową i na to płaszcz. I raczej tak jakby tak będzie wyglądał ten outfit, mój outfit przez cały dzień, więc. Tak, ale no, kurczę, powiem wam, że to jak bardzo trafiłam z kupieniem tego swetra i z kupieniem tej paletki. Lepiej się nie da. Słuchajcie, misja zakończona podwójnym sukcesem. Po pierwsze, niestety ta mm, kwestia, do której y, początkowo mieliśmy iść, niestety była dzisiaj zamknięta. Nie wiem, dlaczego nie było żadnej informacji na drzwiach, nic, ale. Poszliśmy do galerii katowickiej, tam na piętrze zerowym. No nie, na minus jeden. Jest też kwiecień i kupiliśmy, słuchajcie, nie. O, czekajcie, o. Takie drzewko, y, które jest bardzo ładne. No tutaj stoi. Na razie pół jeszcze byliśmy w Loka i y, kupiliśmy. Wiem, że szafa Was pewnie denerwuje. I kupiliśmy y, y, wisiorek oraz. oraz przepraszam. Ym, Kadzidełka naturalne. To jest zapowieł Szawiu. Jezus, ona pierwsza, pachnie. A ja druga wygrana. Słuchajcie, biały top. Bardzo chciałam kupić biały top, który nie będzie super prześwitywał. Ten super nie prześwituje. Ja, co prawda, mam pod nim stanik, bo no jednak to jest biała koszulka. Bo powiem wam, że z tych topów, co kupiłam, ten biały jest. I jak w końcu kupię czarną. Barwy, barwnik czarny do tkanin. To go sobie przefarbuję wraz z innymi rzeczami, które będę farbować, bo. Proszę bardzo, kod referencyjny. Są też w innych kolorach, ja akurat mówię, chciałam biały-biały. Ja mam pod nim właśnie taki prosty top, bo uważam, że on jest najlepszy. Właśnie pod takie te. I moim zdaniem on wygląda fajnie. W sensie to na żywo nie ma aż takiej dużej różnicy, ale nawet gdyby miało, to jest to i tak lepszy niż tamten top. No, i tak jest godzina, słuchajcie, 12:18. Kuba jakoś po 13 kończy zajęcia i będzie do mnie jechał, ale jednak słuchajcie, okazało się, że dzisiaj, że dzisiaj nie ma wychiku czasu i e, idziemy tylko sobie gdzieś e, się napić po prostu na jakieś piwko. Jednak może zostanę w wersji takiej całej jeansowej na to płaszcz. Myślę, że to też by będzie spoko. W sumie to będzie spoko. Ej, wymyśliłam to teraz na szybko. Mm, tylko, że ubiorę sobie inne buty. Tak myślę, że albo pójdziemy w niebieskie New niebalan, Może sobie ubiorę e, tą dużą marynarę. Bo Ona też będzie spoko wyglądać. Jak mówię, to jest maryma, marynarka mojej mamy? Moja mama chyba nawet nie ja, że ją jej wzięłam, więc e, tak no, wzięłam ci marynarkę. E, muszę sprawdzić, jak to będzie wyglądało w lustrze, ale może ta opcja też wchodzi w grę. Dobra, więc słuchajcie, byliśmy na sushi z Kubą. Nic tam nie nagrywałam, a niestety powiem wam, że ja fanką sushi nie będę. Ehm. Nie, nie, że sushi było źle przygotowane i nie, czy coś. Nie, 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 serio. Sushi było na pewno super przygotowane, um, ale niestety mi po prostu nie siadł smak sushi. Hejka, witam Was w niedzielę. Ja właśnie zabrałam się za sprzątanie szafy, bo doszłam do wniosku, że um, potrzebuję to trochę inaczej poogarniać i właśnie wyglądam sobie rzeczy sportowe to ja muszę inaczej poukładać czarny. Poukładam tutaj wszystko, tak samo posciągam sobie wszystkie moje koszulki. Nie mam jakoś super dużo rzeczy sportowych, bo wiecie, nie jestem sportowym świram i nie chodzę na siłownię, ale coś tam jednak mam. Właśnie wczoraj przeszłam się do galerii i właśnie wpadłam do Sinsaya i w, słuchajcie, kupiłam sobie takie... Trochę dłuższe kolarki, które w ogóle mają tutaj taką zakładkę z przodu. Bardzo ładnie to wyglądało, ja w takim XS. Kosztowało 4 dyszki. Nie mam żadnych planów na niedzielę, może o ile nie będzie padać, słuchajcie. To sobie pójdę do słowika pączka. Miałam wczoraj to zrobić, ale przypomniałam mi się, jak już wracałam w ogóle na mieszkanie. Nie mam takiego nie dobra, nie chcę mi się. Mam nadzieję, że ten robot mi się podobał, bo w sumie był bardzo chaotyczny, było tu wiele różnych rzeczy, no ale tak jak mówię, mam nadzieję, że <laughs> wam się podobał. Sorry za moją chrypkę, nie wiem do czego, ale czasem z rana taką chrypkę mam. I tak. Miłego tygodnia, wesołych świąt. Bye!